Nelly Rapp i Upiorna Akademia, rozdział siódmy. Zdałam test? Lena Slewa otwiera swoją teczkę, wyciąga kartkę i niebieską kopertę. Pisze coś na kartce i wkłada ją do koperty. Następnie wstaje i podchodzi do wiszącej na ścianie mapy świata. Odsuwa mapę na bok i z tyłu ukazują się małe drzwiczki. Otwiera je. Wrzuca kopertę do otworu za drzwiczkami i z powrotem rozkłada mapę. Lena Slewa podchodzi z powrotem do biurka i siada przy nim. Zdałam test? Okazałam się wystarczająco ciekawska, energiczna i odważna? Chcę ją zapytać, ale nie mam odwagi. Teraz przejdziemy dalej i nauczymy się trochę o Frankensteiniakach, kontynuuje Lena Slewa, niewzruszona moją ekscytacją. Aha, chce mnie sprawdzić jeszcze raz. Chętnie, odparłam, z mocnym postanowieniem, że zostanę przyjęta jako uczennica do upiornej akademii. Nelly! Halo! Jesteś tam? Głos mojej mamy niesie się z dołu schodów. Londyn natychmiast się budzi i podchodzi do drzwi. Jedziemy do domu! Pospiesz się! Woła mama. Muszę już iść, mówię do Leny Slewy. Hm. Miło było cię spotkać, odpowiada krótko. W jednej chwili tracę całą nadzieję. Zabrzmiało to tak, jakbyśmy nigdy więcej nie miały się zobaczyć. Nie udało mi się i nie dostanę się do upiornej akademii. Ze ściśniętym gardłem zbiegam po schodach. Londyn biegnie za mną, zdziwiony i rozespany. Na dole w holu wcale nie uważam, przez co wbiegam prosto na brzuch wujka Hannibala. Podnosi mnie wysoko silnymi ramionami, przytrzymuje prosto przed sobą i patrzy w moje załzawione oczy. Londyn zawarczał, kiedy zobaczył moje nogi wierzgające wysoko w powietrzu. Jednak wujek Hannibal nie przejmuje się psem. W jego kieszonce na piersi widzę niebieską kopertę od Leny Slewy. Agent numer dziewięć, Hannibal Luke, pomyślałam z podziwem i smutkiem w sercu. A ja sama nigdy nie zostanę upiorną agentką. Wujek Hannibal uśmiecha się do mnie i szepce mi do ucha. Będziesz numerem dziesięć. Twoja edukacja zaczyna się tego lata. Wtedy zapraszamy ponownie. Potem stawia mnie z powrotem na ziemi. Co? Zdałam? Pomyślałam radośnie. Bulgotało we mnie jak w gazowanym napoju. Przebiegam przez hol. Lokaj trzyma drzwi wejściowe. Uśmiecha się do mnie przyjaźnie. Do zobaczenia, panienko. Pożegnał się i mrugnął tajemniczo, kiedy razem z Londynem pędziliśmy po schodach do auta.
W drodze do domu prowadziła mama, a tata siedział obok na przednim fotelu. Rozmawiali o ludziach spotkanych na przyjęciu, a ja siedziałam z tyłu i patrzyłam przez okno w ciemność i rozmyślałam. Myślałam o wampirze, który zamienił się w małego nietoperza i o Lenie Slewie, nauczycielce w Upiornej Akademii. I o tym, co by tu zrobić, żeby wrócić do Upiornej Akademii i zostać dziesiątym upiornym agentem. Jak wyjaśnić mamie i tacie, że chciałabym wrócić do tego wielkiego, kamiennego zamczyska. Tata odwraca się z przedniego siedzenia i przerywa moje rozmyślania. Wujek Hannibal uważa, że jesteś grzeczną i miłą dziewczynką. Zastanawiał się, czy nie miałabyś ochoty przez wakacje mieszkać u niego w zamku. Obiecałem, że cię od razu zapytam. Juhu! Wrzasnęłam z tylnego siedzenia. W tym okrzyku wybuchła cała moja radość. Londyn zaszczekał, mama i tata popatrzyli na siebie zdumieni, ale ja wiedziałam jedno. Zostanę upiorną agentką numer dziesięć.